A powiem wam śmieszną sytuację. Tata do mnie dzwoni i się pyta, co się stało takiego. A ja mówię do taty, co się mogło stać. E, powiedziałem, że tylko w dziewięćdziesięciu procentach mogę przyjechać w sobotę i pomóc, ale nie mogę gwarantować na sto procent, ponieważ no, szefowa nie jest pewna, czy po prostu będzie mnie potrzebować w sobotę w stu procentach czy dziewięćdziesięciu procentach. A to są no, ludzie, którzy po prostu dali odczuć i dlatego omijać takich ludzi, od których siebie nic nie, dobrego nie spotyka, tylko sam smutek, stres, nerwy. Po co się zakłócać z takimi ludźmi? I dlatego szefowa powiedziała właśnie, żeby ich omijać, ale co do soboty, to tylko daję gwarancję dziewięćdziesięciu procent. I powiedziałam wujkowi, bo dzwonił przez telefon w obecności szefowej i szefowa powiedziała, że dziewięćdziesiąt procent daje gwarancji, żeby przekazać wujkowi. I tak przekazałem, powiedziałem, wujek w dziewięćdziesięciu procentach tylko będę mógł być. Nie mogę gwarantować na sto. A za chwilę e, ciocia dzwoni i z wielką pretensją, ciocia dzwoni z wielką pretensją, a nie, to napisała es em es-a ciocia z wielką pretensją, a ja cioci odpisałem es em es-a. Ciociu, byłem umówiony na dziewięćdziesiąt procent, a nie na sto procent. To nie można mieć pretensji do mnie, no po prostu, po prostu nie mogłem. No szefowa powiedziała, że nie mogę, bo będzie mnie mogła potrzebować. Nie można mieć do mnie o to pretensji. Co innego, gdybym na przykład powiedział, że przyjadę, a nie przyjechałbym, to byłoby zupełnie co innego, ale ja powiedziałem wyraźnie, tak jak mi szefowa powiedziała, żeby przekazać wujkowi, że w dziewięćdziesięciu procentach, ale nie w stu. No, a tu zrobili taki, z tego taki, jak, jak to można powiedzieć, harmider, że po prostu śmieszny to jest. Tak się śmiałem, jak do taty mówiłem, tata zrozumiał w końcu, że no tak, jak mówiłem w ten sposób, że dziewięćdziesiąt procent, jeszcze mówiłem tacie, że moja szefowa może potwierdzić tą rozmowę. No i tata powiedział, że spoko, że rozumie. No i po prostu, no szefowa powiedziała, żeby po prostu takich ludzi, którzy po prostu krzywdę robią, e, obgadują, e, żeby omijać po prostu, po co po prostu do takich ludzi jeździć. Ja powiedziałem, że rzeczywiście pani e, Małgosiu, ma pani Małgosia rację. Oczywiście tak, tak zrobię. I tak zrobiłem. I po prostu e, mam taki spokój po prostu, wiecie, kochani. No i tak to wygląda ta cała sytuacja.
No, od złych ludzi się mija. A i dlatego szefowa powiedziała, że dziewięćdziesiąt procent daje gwarancji, bo no szefowa nie była pewna na sto procent, taki mi plan zrobi w sobotę. Plan miałem bardzo piękny u szefowej w sobotę. Um, było super. Szefowa chciała, żebym miło, przyjemnie spędził ten czas, a nie w stresie i pogardzie. Bo to takie, że jak kiedyś nieraz pomagałem tym ludziom, to później mi obgadywali za plecami. No. No i to wiele osób potwierdziło, że ja tam im pomagałem, a później się ze mnie tam nabijali i tego typu epitety leciały, gdyby nie, gdy mnie nie było. No, że tak to jest. Tak zawsze było. I dlatego wcześniej mama mi mówiła, żeby ich omijać oczywiście. I teraz ich właśnie omijam, bo jak coś potrzebuję z internetu, jakiejś pomocy, wsparcia, to mi szefowa tego wsparcia zawsze udziela. Zawsze mi udziela i kurde, jest super. I nie muszę po prostu już prosić się, liczyć na łaskę e, właśnie tej rodziny, która jest, e, no tak po prostu można powiedzieć, toksyczna, no. Toksyczna, trzeba po prostu wujka, cioci omijać, bo to są bardzo źli ludzie. I szefowa tak powiedziała, żeby omijać złych ludzi, kontaktować się tylko z dobrymi ludźmi. Po co? Po co toksyczni ludzie? Po co mi takie stresy, jakieś takie smutki? Trzeba żyć pełnią życia, pełnym, pełnią życia i się cieszyć z tego życia, budować, rozwijać się, spełniać swoje marzenia i żyć w radości, a nie w takim jakimś dziwnym, chorym świecie toksycznej rodziny, od której trzeba się trzymać po prostu z daleka. To akurat w tym przypadku jest wujek i ciocia, którzy po prostu nic innego nie robią na, na czele z moją siostrą, nic innego nie robią, tylko po prostu pracują nad intrygami, jak tu zaszkodzić, jak tu po prostu zrobić krzywdę. A jak potrzeba pomocy, to wtedy udają dobrych i, i myślę, że znów by mnie skusili na to, żeby im pomóc pod przykrywką udawania dobrych. Oni są, udają dobrych, kiedy potrzebują pomocy, a kiedy tej pomocy nie potrzebują, to wtedy obgadują tak, że aż po prostu okna trzeszczą i ściany od, odlatują, latają. No tak, tacy to są ludzie. Dlatego teraz się czuję bardzo szczęśliwy, no bo mam taki całkowity spokój. Całkowity spokój. Teraz mogę po prostu w większym spokoju funkcjonować. No. Tak jak widzicie, tu właśnie robię, rozszerzam sieć, rozbudowywuję sieć i jest fajnie, bardzo się cieszę. Nowy sprzęcior kupiłem, jak już pokazywałem, fajny, fajna zacis- zaciskareczka. Jest super po prostu, ogromnie się cieszę. No dobra, no to hejka, siema, pa, chciałem się tym z wami podzielić. Hej.